Pyk, bierzemy drugą, idziemy malować. Czekajcie, tutaj będziemy do kart graficznych, tutaj może malowanie. Modyfikacji obudów. Lakieruję obudowę na kolor zielony. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Gumkę. Do dyspozycji spray. Jakieś nalepki, drukarkę. Czy co to jest? Twardy pędzel. Nie chcę pędzla. Dobra, zastosuj do szkła nie. Lakieruję budowę na kolor zielony. Na jaki odcień? Może taki? Taki powinien być git. Sama budowa oprócz szkła. Malujemy. Klient to nasz pan. Zamalujemy front. Będzie sto procent? Jest sto procent, dobra. Umieść w miejscu dostaw warsztatu, no to lecimy. O, tak pod światło to to nie fachowo malowane. Widać chmurkę na lakierze. Ale dobra. Wiecie, nie muszę chodzić do komputera, bo mam przecież ten tablet. To lecimy. Dysk S S D, odbierz, proficik, pyk. Malowania budowy zysk dwieście. Super, dobra. Następny do wymiany procesor główny C P U. Mam nadzieję, że woda święcona nie pogorszyła sprawy. Co, co, co? Zaprzyjaźniony egzorcysta twierdzi, że to prawdopodobnie wina uszkodzonego procesora. Więc do roboty raczej dla ciebie niż dla niego. Czyli czy jeśli okaże się, że to prawda, mogę liczyć na wymianę C P U? Oczywiście. Procesor, procesor, Ryzenik. Od razu, proszę bardzo. Zaznaczamy sobie, aż zamknąłem sobie tablet. Zaznaczamy sobie tak. Tutaj mamy dalej. Zamontowanie GeForce R T X dziewięćset siedemdziesiąt. Wielu klientom będzie, e, zwrac-, b-, b-, wielu klientów będzie zwracać się z prośbą, z prośbą o ulepszenie podzespołów i komputerów. W przypadku większości części wystarczy wykonać dane techniczne w sklepie, porównać. Ale gdy w grę wchodzą karty graficzne i procesory, warto skorzystać z aplikacji Parts Ranking. Na komputerze i tablecie upewnij się, że można, że wybrana część jest oceniana tak samo lub wyżej niż zamontowana przez klienta. Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj ten ranking? Mamy.
czterogigowa. X L. To zamontujemy pewnie X L. Co on tutaj ma? Chwilowo wsadzone. siedemset pięćdziesiąt Ti. Czyli tak, że my idziemy sobie. Tutaj nie mogę wejść, nie mogę. Czyli otwieramy sobie sklep. Karty graficzne. Wpisujemy sobie dziewięćset siedemdziesiąt. Którą by tutaj kupić? Weźmiemy tą podstawową. Czekajcie, jaką tam budżet? sześćset pięćdziesiąt. Dobra. Bierzemy tą droższą, bo jest teoretycznie i praktycznie lepsza. Do tego zlecenia przypisujemy. Dobra. Lecimy sobie z następnymi zleceniami. Co tutaj mamy? Nowe części. Nowe części. Dobra, to to i to będzie następnego dnia. To sobie zamawiamy na jutro. No i idziemy do domu. Jutro będzie dostawa, super. Dobra, lecimy. Lecimy prawdopodobnie z ostatnim dniem w tym odcinku. Jeden procesor i karta, dobra. Naprawa. Lecimy, nie śpimy. Kurde, pełno naklejek. Co tutaj mamy? Procesor. Zdejmujemy chłodzenie. Czyścimy tego dziada. Starej pasty. Zdejmujemy go. Procesory. Zepsuty. Można zepsuć procesor. Nie no, da się. To walimy jedną kropkę. Ja, jedna kropeczka i ma wystarczyć. Pyk, montujemy Arctica. Arctic w ogóle bardzo dobre chłodzenie. Nie mam co narzekać. Chłodzenie bardzo wydajne. Podpinamy wszystkie cztery kabelki. Włączamy dziada. No, wstanie, wstanie. Dobra. Umieść w miejscu w miejscu dostaw. Oho, różowo, różowo. Co my tutaj mamy? Grafikę. Wymienić. Prawdopodobnie stara nam zostanie. Sobie opchniemy gdzieś. Albo zostawimy.
Dobra. Bierzemy kabelek. Kręcamy ją. Czekajcie, sortuj według. Skoro ja tam przypisuję, gdzie mogę włączyć, żeby mi wyskoczyły przypisane do tej obudowy? Nie mam pojęcia. Dużo montowania. Dobra, to chyba tam tylko pokazuję. Montujemy sobie te przewody, panel boczny. Lecimy, nie śpimy. Dobra, uruchamiamy Silentium P C, tak? Chyba tak. Game over. Dobra. Kolejne zlecenie ukończone. Bierzemy sobie do komputera standardowo. Można sobie odebrać. Też możesz odnowić sklep, co umożliwi montowanie i sprzedaż komputerów. Szczegóły znajdziesz w wiadomości e-mail. Ulala. Na razie to podbieramy. Malowanie i ulepszenie. Dobra, to sobie weźmiemy, zaakceptujemy. Będzie na następny odcinek. Kupimy sobie, co to będzie. Zasilacz? sześćset pięćdziesiąt, tylko jaki to był? X P G Core Reactor. Core Reactor sześćset pięćdziesiąt watów. Zapewni to. Pyk, potwierdź. Dobra, to mamy, to mamy nowy poziom. Odblokowano procesor Intel Kaby Lake X. Pamięć RAM trzy tysiące dwieście, trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy megaherców i kolorowe kable. Dobra, na co czekasz? Rozszerz, rozszerz działalność prawdopodobnie. Mamy przyjemność zaoferować jedną ze swoich, jedną, jedyną w swoim rodzaju okazję rozbudowy twojej powierzchni roboczej oraz poszerzenia horyzontów twojej firmy. Ostatnio zwróciliśmy uwagę na twoją szybko rozwijającą się lokalną firmę z niewykorzystanym frontem, który wręcz błaga o mały remont. Za jedyne pięćset dolarów całkowicie odmienimy front twojego lokalu, żeby umożliwić ci sprzedaż komputerów oprócz ich naprawiania. Dzięki temu uzyskasz zupełnie nowe źródła przychodów. A co najlepsze, gwarantujemy, że ukończysz pracę w ciągu jednej nocy. Dobra.
Płacimy, gratuluję, wkrótce rozpocznie się budowa twojego sklepu. Kiedy zakończysz pracę, na miejscu pojawią się robotnicy, sklep będzie gotowy następnego ranka. Zarobiście. To co, to mamy zamówione. Płacimy, że była jutro. Dostawa. Ostatni rzut oka. Ja nie wiem, tutaj chyba też sprzątają, zobaczymy. Dobra, kończymy z dzisiejszym dniem. Lecimy jutro. Można te światło wyłączyć? Można. O kurde, jak ciemno. Nie, to wolę włączyć. Czekajcie, to też, to też mi załączę na cały ten. Też na cały serwis, dobra. Musimy. Koniec dnia. Kędzik. O kurde, jakiś <clears throat> nowy ekran. Coś czytuję konkretnego. Ulala, twój nowy sklep jest gotowy do działania. Czas trochę rozszerzyć działalność i rozpocząć sprzedaż własnych komputerów w sklepie. <clears throat> Zbudujmy pierwszy komputer na sprzedaż. Otwórz tablet, sprawdź tę aplikację. Snipers and Repairs, czy jakoś tak. Kurde, ale elegancko. Tutaj mamy monitory. Płyta R T X-y. O, porządna leciwa karta graficzna. To, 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 o kurde, bogaty ten sklep. Tylko nie widzę takiego R T X-a. Jaki ja mam obecnie zamontowanego. Dobra, tutaj mamy. Uruchomić tablet. Przyciskiem myszy, aby otworzyć aplikację Spares and Repairs, czy jakoś tak. To sklep, w którym możesz znaleźć wystawione na sprzedaż uszkodzone komputery. Możesz je naprawić i sprzedać we własnym sklepie. Oferty są aktualizowane codziennie, więc warto wypatrywać wiadomości e-mail z atrakcyjnymi propozycjami. Zysk, zysk. To jest największy. Komputer z A M D Ryzen trzy, G T X dziesięć pięćdziesiąt, dwugigowy. Zepsuta jednakość pamięci RAM. Dobra, kup. Kupujemy. Który został dostarczony i czeka na ciebie w twoim nowym stole roboczym. Oknie wystawowym. Wszystkie inne komputery, które kupisz, zostaną jak zwykle dostarczone do miejsca dostaw. A co trzeba dalej zrobić? Sprzedaj go z dyskiem. Kontynuuj. Gdzie ja go mam? Tam? Pewnie tak. O matko, światła mi nie zapalili.
Wejdź do komputera i wybierz go. A czekaj, a tam jest. Gdzie oni go tam wstawi? A tu jest takie. Zmiana pamięci RAM. Lecimy. Zobaczymy, na czym to polega. Pyk, pyk. Mam już taką kość. Mam gotową. Dobra. Instalujemy boczną obudowę. Pyk, pyk, pyk. Włączamy sobie kabelki. Dobra, po co mi te powiadomienia? Wszystko wiem. Muszę ogarnąć, jak wyłączyć te podpowiedzi. Auhuhu. Panie. Klasa. Przenieśmy komputer do sklepu i sprzedamy go. To lecimy to. Gdzie mam go zanieść? Tam, na wystawę. Pyk. Świetnie. Wyznaczmy teraz cenę za ten komputer. Ohoho. Eee, edytuj nazwę komputera. Kliknij lewym przyciskiem myszy. Tutaj aby edytować nazwę tego komputera. No to sobie napiszmy. Gaming P C siedemset dwadzieścia P. Pyk. Cena sprzedaży. Do tego komputera jest automatycznie przypisywana rekomendowana cena detaliczna. Cena można zmienić, klikając tutaj. Ale tym razem pozostawmy tyk. Ty masz premię za nadanie nazwy komputerowi. Tutaj możesz sprawdzić, w jaki sposób jest obliczana rekomendowana cena detaliczna komputera, która obejmuje koszt podzespołów, premię za wprowadzone przez ciebie usprawnienia i wynagrodzenie za poświęcony czas. Które premie mogą być jeszcze niedostępne, aby je odblokować, poczyń postępy w twojej karierze. Dobra. Za nadanie nazwy komputerowi pięćdziesiąt dolców. No. Tutaj co mam? Personalizacja, personalizacja budowy, nowe przewody, podkręcanie, standardowa pętla chłodzenia wodnego, diody L E D i ocena w gwiazdkach. Suma częściowa sześćset dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent nie, marży czy czegoś.
Kliknij lewym przyciskiem myszy, aby wystawić ten aspekt. Pyk. Teraz wróć rano i sprawdź, czy doszło do sprzedaży. Zmieniona budowa, nowe przewody, pozytywna wydajność, dobre wyniki w trzy D Marku. Wszystkie te czynniki zwiększą ostateczną wartość komputera. Możesz wyznaczyć cenę, która przekracza rekomendowaną cenę detaliczną o maksymalnie pięćdziesiąt procent, ale zmniejszy to szanse na sprzedaż komputera. Dobra. Tutaj komputer czeka na wystawie. Na następ-, następ-, w następnym odcinku mamy już przygotowane dwa komputerki do naprawy. A więc co? Dziękuję Wam za pierwszy odcinek. No i trzymajcie się i do następnego. Cześć!